Hejka na moim kanale, mam na imię Oliwia, a w dzisiejszym odcinku przedtem zostawcie sto tysięcy łapek w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i zapraszam was do oglądania. Dzisiaj będzie Q and A, pytania od widzów, które mi najczęściej zadawałyście, więc, zac-, więc zaczynamy. Chciał, chciałaś by kiedyś coś. Co ja kiedyś by chciałam? Na przykład kiedyś by chciałam dostać gwiazdkę z nieba. Rodzice mówią, nie zrobisz tego, dostaniesz gwiazdkę z nieba. A ja mówiłam, to dajcie mi tą gwiazdkę z nieba, bo jeszcze jej nie dostałam, a mam już dwanaście, a tak mówią cały czas. Więc to jest trochę dziwne. O czym najbardziej marzysz? Marzę najbardziej, żeby być bogata e, i popularna na cały świat, żeby dużo ludzi mnie oglądało i o tym tylko marzę. Jaką piosenkę ostatnio słuchać? Em, ja ostatnio słuchaj, da, e, ja ostatnio słucham, przepraszam, ja ostatnio słucham piosenkę pod tytułem Ludzie są me ubrania, właśnie graliśmy z pokera, czyli e, po prostu rano wstaję i nie widzę swoich ciuchów. Taka piosenka. <laughs> Pokażę wam. Właśnie to nagrywam. To ostatnio słucham. Masz jakichś przyjaciół w szkole? Mm. Moja mama powiedziała mi, że ja nie mam czasu zadawać się z przyjaciółmi. Mm. No, że po prostu mi się wydaje, że zadaję się z przyjaciółkami. Mam swoją bandę i innych. Jaką piosenkę teraz bardzo lubisz? Eee, jaką piosenkę najbardziej lubię? Ja najbardziej piosenki lubię takie szalone, które serio można oglądać, a nie tylko słuchać. Więc kocham różne piosenki, ale bardziej oglądane przez ludzi, bo ja też obserwuję te piosenki. Jak na przykład ostatnio też oglądałam Zatańcuj ze mną jeszcze raz i chciałam ci, wam jeszcze powiedzieć, że e, no i to słucham. No, co ja będę się tu pierdzieliła. Powiedz, co najbardziej cię martwi. Co mnie najbardziej martwi? Najbardziej mnie martwi, że, że po prostu Że po prostu się martwię śmiercią. Bo ja mam tak, że się boję śmierci. Kiedy od razu widzę, że ktoś umiera, to się boję tej śmierci. Nie wiem dlaczego, ale boję się śmierci. Chyba boję się śmierci dlatego, bo nikt nie chce umrzeć w młodym wieku albo starszym i chce żyć cały czas, więc pozdrawiam wszystkie babcie, dziadkowie i wszystkich staruszków. Daję wam serduszko, bo doceniam, że jesteście starzy i że już nie macie jak się bawić, bo wasze kości na to nie pozwalają. Więc wy, młodzi, korzystajcie z tym, co macie, bo starą łatwo być i przestać korzystać. Jako, jako stara nie możesz tyle rzeczy robić. Nie wiem, po prostu nie możesz yy, stanąć sama. Yy, nie możesz po prostu sama zatańczyć albo coś, no i korzystajcie z dzieci. Masz chłopaka. Nie, nie mam chłopaka i nie planuję mieć chłopaka. Eee, nie wiem dlaczego, po prostu mam takie do chłopaków respekt, ale chcę mieć chłopaka, ale najbardziej chłopaka, co ma dwanaście lat, tak jak ja, bo chłopak mi się podoba, który ma dwanaście lat. Dlaczego mi się podoba chłopak, który ma dwanaście lat? Bo zawsze go doceniam i zawsze kocham chłopaków, co mają dwanaście lat. Bo sama mam dwanaście lat, niedługo będę szukała trzynaście, bo niedługo mam trzynaście, więc widzicie, jak to szybko mija? trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden. Dlatego korzystajcie, że jesteście dziećmi, a nie dwadzieścia jeden, czyli już pora na ludzi, co nie mogą się bawić, tylko być poważni. Więc korzystajcie z dzieci, bo możecie... A, a nie. Hmm. O. Ludzie, masz rodzeństwo? Mam, mam siostrę i brata, oni się na moim kanale kiedyś, kiedyś mogą pojawić, ale nie sądzę, że mm, teraz. W ostatnich momentach mniej nagrywam, bo mam więcej e, rzeczy do robienia. Na przykład jest teraz są wakacje, prawda? I ja na wakacjach też mam jakieś roboty, czyli iść na plażę, pobawić się z koleżankami, kolegami, wychodzić na miasto i właśnie tak yy, spędzam cały dzień, więc czasami nie nagrywam w ogóle, bo czasami w ogóle nie mam czasu na to. Spadł mi telefon. Serio. Czekajcie, podniosę to.
Przepraszam, po prostu jestem taka niezdarą. Gdzie mieszkasz? Wiecie o tym, że nie można mówić, gdzie się mieszka. Yy, dlatego ja nie mówię, gdzie się mieszka, gdzie ja mieszkam, bo nie chcę, żeby mnie jeszcze prześladowałyście, bo to też jest męczarnia dla mnie. Yy, to, ale zawsze na mieście możecie mnie spotkać. I wiecie co zrobić? Zawsze na mieście możecie mnie spotkać, zrobić ze mną zdjęcie. Mogę wam dać mm, podpis mój, mogę wami zrobić TikToka, mogę z wami posłuchać piosenek, mogę z wami gdzieś iść. Zawsze, więc wpadajcie na ulicę, znajdujcie mnie i możecie ze mną zrobić wszystko, co chcecie. Ale nie oznacza to, że wszystko, co chcecie, tylko to, co wymieniłam, czyli zdjęcie, e, podpis e, i to wszystko możecie ze mną zrobić, więc jak chcecie, to możecie ze mną to robić. Uważasz się na piękną? Nie. Nie uważam się na piękną i nie chcę się uważać na piękną, bo moim zdaniem nie jestem piękna. No po prostu powiem, nie jestem piękna i ja to dobrze wiem, że nie jestem piękna i <clears throat> że nigdy nie będę miała chłopaka, ale tak, czuję się najbrzydszą dziewczyną na calutkim świecie. A wy w komentarzach napiszcie, jak, yy, czy, mów, czy mam rację, że wyglądam najbrzydziej na całym świecie. Napiszcie w komentarzu, tak, wyglądasz najbrzydziej na całym świecie, albo nie, nie wyglądasz najbrzydziej na całym świecie. Więc napiszcie mi, czy wyglądam brzydko, czy ładnie. Tak lub nie, więc to jest wasza już decyzja, więc piszcie teraz w komentarzach, czy jestem ładna, czy brzydka, a ja to rozczytam, dam wam serduszko i powodzenia dla was. E, no i to było już ostatnie pytanko na moim kanale, więc wpadajcie na mój kanał, dajcie sto tysięcy łapek w górę, subskrypcję, dzwoneczkiem, a ja pozdrawiam was wszystkich, buziaczka.